W dzisiejszym filmie zobaczycie następne rzeczy, akcesoria, dekoracje i ozdoby, a także nowości, jakie kupić można w sklepie Action. Jeśli jesteś tu nowy, zostaw obserwację, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze i zapraszam do oglądania. Na początek zobaczmy porcelanowe naczynia, jakimi są widoczne teraz talerze, miski oraz filiżanki. osiem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy kosztuje biała porcelanowa filiżanka ze spodkiem. Wzór widoczny na filiżance jest taki sam także na talerzykach oraz miseczkach. Tak wygląda porcelanowa filiżanka, tak porcelanowy spodeczek. Tak natomiast prezentuje się cały zestaw. Porcelanowy talerzyk z kolekcji New Bone o średnicy siedemnaście centymetrów kosztuje cztery złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Niecałe dwanaście złotych to cena talerza śniadaniowego o średnicy dwadzieścia jeden centymetrów. W tej kolekcji jest także porcelanowa miska za cztery złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Miska ma średnicę dziesięć centymetrów. Wzorzysta miska dostępna jest także w większych rozmiarach. Większa miska kosztuje niecałe osiemnaście złotych, ma średnicę osiemnaście centymetrów. trzynaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy kosztuje owalny talerz z tej kolekcji o wymiarach trzydzieści centymetrów. Niecałe czternaście złotych to cena talerza obiadowego o średnicy dwadzieścia siedem centymetrów. W sklepie Action za niecałe dziesięć złotych kupić możemy torbę termiczną. Taka jak ta dostępna jest w kilku odcieniach koloru niebieskiego. Ma pojemność szesnaście litrów. Wśród toreb termicznych znajdziemy także większe, na przykład tą. Cena większej o pojemności trzydzieści litrów to niecałe osiemnaście złotych. Wśród tego rodzaju rzeczy jest także lodówka turystyczna. Wymiary chłodzącego pudełka podane są na opakowaniu. Lodówka z miejscem na wkłady chłodzące kosztuje niecałe dwadzieścia złotych. Tak wygląda na zewnątrz, dostępna jest w kolorze niebieskim oraz szarym. Tak wygląda po otwarciu. Wkłady chłodzące należy dokupić osobno. To, co widzicie teraz, to jedna z wielu dekoracji na lato, które kupić można w sklepie Action.
Słomiana dekoracja na gałązce z ozdobnymi muszelkami kosztuje niecałe dziewięć złotych. piętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy to cena solarnej lampy podłogowej. Lampa ma średnicę dwanaście centymetrów. Tą solarną świetlną dekorację można powiesić lub postawić. Migocące światło lampy jest imitacją płomieni. Górna część lampy z uchwytem jest odkręcana. Można ją powiesić, a po przykręceniu do dolnej części umocować w ziemi. Niecałe trzynaście złotych kosztuje ten solarny filar ze szkła i tworzywa sztucznego. Włącznik i wyłącznik światła znajduje się pod odkręcaną górną częścią filara. Światło tego oświetlenia o wysokości czterdzieści pięć centymetrów ma zmienne kolory. Niecałe trzydzieści sześć złotych kosztuje duży filar ze stali nierdzewnej o wysokości siedemdziesiąt dwa centymetry. To solarne oświetlenie ma moc dwadzieścia lumenów. Niecałe siedem złotych to cena wiszącej doniczki. Kokosowa doniczka ma kształt kuli lub stożka. Wewnątrz znajduje się kartonowy pojemnik. Dodatkowo do doniczki dołączony jest sznurek, na którym można ją powiesić. To, jak wygląda po rozłożeniu, zobaczyć możemy na zdjęciu na metce. W sklepie Action za niecałe dwa złote kupić możemy torebki z nasionami ziół oraz warzyw. Zobaczmy teraz niektóre z dostępnych nasion. Jedną z nowości w sklepie Action są takie właśnie drewniane ramki. Ramka paspartu na zdjęcia kosztuje czternaście złotych i czterdzieści pięć groszy. Jest to właśnie ramka widoczna po prawej stronie o wymiarach dziesięć i piętnaście centymetrów. Niecałe dwanaście złotych kosztuje ramka o wymiarach siedemnaście i dwadzieścia dwa centymetry. Ta dekoracja naścienna wykonana jest z drewna oraz szkła. Drewniana ramka dostępna jest w kilku kolorach.
czternaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy kosztuje większa ramka tego rodzaju. Ma wymiary dwadzieścia dwa i dwadzieścia siedem centymetrów. Niecałe osiem złotych kosztuje ramka na zdjęcia o wymiarach trzynaście i osiemnaście centymetrów. Drewnianą ramkę znajdziemy z krawędziami w różnych kolorach do wyboru. W kilku kolorach do wyboru jest także widoczna teraz szklana lampa stołowa działająca na baterię. Lampa o wysokości siedemnaście i pół centymetra kosztuje niecałe osiemnaście złotych. Poza tym w sklepie Action za niecałe dwieście dwadzieścia pięć złotych kupić możemy czarne krzesło biurowe. Wymiary krzesła pokrytego materiałem skóropodobnym podane są na opakowaniu. Krzesło ma między innymi regulowaną wysokość oraz kąt nachylenia oparcia. Niecałe dwadzieścia dziewięć złotych kosztuje ten szklany wazon. Wazon o wysokości trzydzieści centymetrów ma średnicę osiemnaście i pół centymetra. Wykonany jest z przeźroczystego szkła. siedem złotych i siedemdziesiąt pięć groszy kosztują te niewielkie metalowe świeczniki. Każdy ze świeczników dostępnych w kilku kolorach ma średnicę i wysokość dziewięć centymetrów. Niecałe cztery złote i pięćdziesiąt groszy to cena metalowego, okrągłego świecznika. Ten niewielki pojedynczy świecznik ma średnicę jedenaście centymetrów. W tym sklepie Action w kolorze czarnym oraz złotym jest także większy świecznik takiego rodzaju. Kosztuje siedemnaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy, przeznaczony jest na cztery świece. Tak wygląda metalowy okrągły świecznik w kolorze czarnym. Tak wygląda świecznik w kolorze złotym. Na dziale ze świecami znaleźć można zestaw zawierający trzy dekoracyjne świece. Ten komplet znajdziemy w kilku kolorach i wzorach. W tym opakowaniu jest świeca żółta, zielona oraz biała w cytrynowe wzory. Tutaj między innymi świeca w brzoskwinie, a w tym między innymi w gruszki. trzy złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy to cena takich niewielkich zapachowych świec w małym szklanym słoiku z nakrętką. Szczelnie zamknięty słoiczek zawiera świece w kilku zapachach. Jest wśród nich między innymi świeca o zapachu ambry, czereśni, a także na przykład świeżej bawełny, morwy i szałwi oraz kilku innych.
Niecałe dziewięć złotych kosztuje poduszka ogrodowa o wymiarach trzydzieści osiem i trzydzieści osiem centymetrów. Taka jak ta ma ten sam wzór po obu stronach. Niecałe dwadzieścia trzy złote to cena dekoracyjnej poduszki ogrodowej o wymiarach czterdzieści cztery i czterdzieści cztery centymetry. Poszewka poduszki zapinana jest na zamek. Poduszkę znajdziemy w kilku kolorach. Niecałe osiemnaście złotych kosztuje ta dekoracyjna poduszka ogrodowa. Wzorzysta jest po jednej stronie, dostępna w kilku kolorach. Ma wymiary trzydzieści osiem i trzydzieści osiem centymetrów. Za niecałe dwadzieścia trzy złote w sklepie Action kupić możemy okrągłą, żeliwną podstawkę pod rośliny. Podstawka jest na trzech niewielkich kółeczkach. Ma dekoracyjne wzory, dostępna jest w kilku kolorach. Średnica podstawki to dwadzieścia pięć centymetrów. Niecałe sześćdziesiąt pięć złotych to cena przeciwsłonecznego parasola o średnicy sto sześćdziesiąt centymetrów. Parasol jest poskładany, ale wzór widoczny jest na metce. W tym sklepie Action dostępny był parasol w kilka kolorów oraz w kwiatowe wzory. Opakowanie parasola w kolory i wzory takie same jak ma parasol, dodatkowo ma uchwyt ułatwiający przenoszenie. Teraz widzicie drugi wzór takiego rodzaju parasola, odpornego na promienie U V. Spójrzmy jeszcze na kilka bawełnianych ręczników kąpielowych, których cena to niecałe dwadzieścia osiem złotych. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.